Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak odnaleźć piękno w niedoskonałościach i w prostocie życia? I właśnie dziś Ci zaprezentuję pojęcie WABI-SABI, czyli jakby buddyjskie podejście, które uczy nas, jak odnaleźć harmonię i piękno w rzeczach, w rzeczach nieidealnych, niedoskonałych, a może nawet obrzydliwych według niektórych ludzi. I WABI-SABI, czy tam WABI-SABI, to filozofia, która wywodzi się z japońskiego buddyzmu zen i wabi oznacza prostotę i surowość, podczas gdy sabi to jakby piękno wynikające z upływu czasu i starzenia się. I jakby jak te abstrakcyjne pojęcie przekłada się na nasze codzienne życie. I wyobraź sobie chociażby starą, popękaną miskę. Za- zakładam się, że w naszej kulturze każdy praktycznie by ją wyrzucił yy, i po prostu się jej pozbył. Jednak w duchu WABI-SABI naprawiamy ją złotem, tworząc coś unikalnego i pięknego. I jakby to jest symbol akceptacji, akceptacji niedoskonałości i przemijania. I WABI-SABI to także docenianie ulotnych momentów. Jakby zamiast dążyć do perfekcji, uczymy się cieszyć małymi codziennymi rzeczami, jakby jak dosłownie ten liść, który ci spada z drzewa i ci przypomina jakby o cykliczności życia i o przemijalności wszystkiego w życiu. Więc to jest bardzo ważne. Ta filozofia również uczy nas, że prawdziwe piękno tkwi w autentyczności i prostocie. Jakby stare domy jakieś, ręcznie robione przedmioty, każdy z nich ma swoją historię, którą warto pielęgnować, którą warto sobie przypominać i o której warto czasami sobie pomyśleć. I właśnie ważne jest to, że w naszym szybkim, nowoczesnym świecie WABI-SABI przypomina nam o znaczeniu spokoju i o uważności i o tym, że po prostu warto zwolnić, by dostrzec piękno w codzienności. Czyli jakby to nas uczy, żeby być obecnym, to po pierwsze, żeby dostrzegać piękno w takich małych rzeczach, żeby się skupiać na takich małych dosłownie rzeczach, takich niedoświadczalnych przez statystycznego człowieka. Zatem jak możemy wprowadzić WABI-SABI do naszego życia? To proste, zacznij jak zawsze ze wszystkim od małych rzeczy i może to być uważne chociażby picie herbaty, cieszenie się zachodem słońca, akceptacja własnych niedoskonałości, jakiś spacer, gdzie dosłownie się skupiasz na swoich krokach, czyli tak zwana medytacja chodzona, gdzie dosłownie patrzysz na swoje kroki i na swój ciężar swojego ciała. I to jest dosłownie starter podejścia WABI-SABI, czyli to po prostu jest po prostu takie bycie obecnym i praktykowanie tego codziennie. To by było na tyle. Ja dziękuję Ci za obejrzenie. Jeżeli uważasz, że materiał był wartościowy, to zostaw suba, a ja się żegnam, no i do następnego.